Cześć, jestem Kamila, pokażę Wam teraz, jak prawidłowo wykonać uderzenie po obrocie pięścią, czyli spinning backfist. Pokażę go najpierw w szybkim, bez żadnego zwalniania. Na jedną stronę bądź na drugą, ok? A teraz spróbuję Wam pokazać, jak się do tego zabrać. Ustawiamy się w pozycji walki specjalnie na potrzeby tego filmu instruktażowego. Mamy tutaj naklejoną naszą oś, linię pomiędzy nogami, którą będziemy przecinać, żeby otworzyć sobie drogę do backfista. Przecinamy oś i teraz w tym momencie już zaczynam się obracać. Obracam się tyłem do worka, następnie idzie głowa, która musi spojrzeć na naszego przeciwnika z tamtej strony, ręce wracają do gardy i teraz zaczynamy się kręcić na nodze podporowej, którą będzie lewa. Bach! Uderzamy i spadamy na zewnątrz. Możemy w odwrotnej pozycji walki, możemy dokręcić. Zobaczcie jeszcze raz. Ustawiamy się w pozycji walki na szerokość ramion, w lewej, ręce są przy gardzie, przecinam oś, zaczynam się kręcić, bach! I uderzam. Ok? Troszkę szybciej. Ok? W ten sposób. Teraz bardzo ważna rzecz, pokażę to w drugiej pozycji walki. Bach, przecinam, będę się kręciła teraz na nodze podporowej. Bach! I ustawiała na zewnątrz. Okay? Teraz zobaczcie, którą częścią dłoni uderzam ten cios. Przecinam, pach. W ten sposób układamy rękę. Ręka młot i przecinamy oś. Pamiętamy o tym, żeby druga ręka, która nie boksuje, była zawsze przy gardzie. Czyli przecinam, bach i teraz ta ręka wędruje do brody, tą będę uderzała, bach i wracała na zewnątrz. Okay? Wiadomo, że w takiej sytuacji realnej walki nie będę robiła tego kroku. Będę go maskowała, czyli będę maskowała, udawała kopnięcie i mogę wejść uderzenie. Będę markowała cios prosty i mogę wejść uderzeniem. To samo w odwrotnej pozycji. Mogę zamarkować kopnięcie i wejść ciosem. Ostatni raz całość w lewej pozycji walki. Boksujemy prawą ręką, będziemy uderzali backfista. Bach, bach. I w prawej pozycji walki będziemy uderzali backfista lewą ręką. Przecinam, bach. I wracam do odwrotnej pozycji walki. Spróbuj przerobić sobie kilka razy ten cios, bo na pewno będziemy używali go w następnych workoutach, w następnych treningach. Dzięki za uwagę i widzimy się na następnym workoucie. Us!